Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w dzisiejszym odcinku mam dla was jednego z najszybszych questów, jakie stworzyli, czyli zjedz legendarną rybę. Do wykonania questa wystarczy nam zwykła podstawowa wędka, no i troszeczkę szczęścia. No i nie zapominajcie jeszcze, że największe szanse na złapanie lepszych rybek macie na łowiskach. Powodzenia! Jeśli filmik Ci się podobał, nie zapomnij zlajkować go oraz zasubskrybować kanału.
Jack it up.